Ja jestem doskonałą wieczną istotą. Ja jestem dziedzicem nieskończoności. Lubię siebie za to, że jestem taki, jaki jestem. Dzisiaj czeka mnie piękny dzień. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień mojego życia. A ja jestem źródłem nieograniczonych możliwości. Ja jestem spokojem i harmonią. Ja jestem miłością. Ja jestem światłem wszechświata. Ja jestem wolnością wyborów. Ja jestem zaufaniem i zdrowiem. Ja jestem szczęściem i radością. Ja jestem magnesem dla darów fortuny. Spokój i radość serca. Pokój i radość duszy. Zdrowie i sprawność ciału. Wdzięczność, wdzięczność, wdzięczność za wszystko, co mnie spotyka. Dziękuję.